Po obiecującym powrocie kultowej serii w dwa tysiące szesnastym roku, Doom Eternal to kolejna szalenie imponująca część uznanego cyklu od id Software. Tempo i efektowność rozgrywki wręcz hipnotyzują. Mamy tu pretendenta do miana najbardziej satysfakcjonującej strzelanki tego roku. Historia jest bezpośrednią kontynuacją opowieści z poprzedniej części. Slayer po zatrzymaniu piekielnych zastępów na Marsie staje przed sporym problemem inwazji demonicznych sił na Ziemię. Nie ma więc czasu do stracenia i rusza do boju. Fabuła proponuje teraz znacznie więcej przerywników filmowych niż można by się spodziewać. Przed walką z bossem bądź istotniejszym fragmentem historii aktywują się cutscenki, które dodają opowieści nieco kolorytu. Nasz bohater na szczęście nie mówi, ale nie musi, bo jego oczy pełne furii pokazują wszystko, a świetna muzyka tylko to podkreśla. Mimo ciekawej i pełnej akcji opowieści, to nie fabuła stanowi sedno Doom Eternal. Jest nim rozgrywka, która z początku zachęca do stopniowej nauki słabości przeciwników i ciągłej zmiany broni, by później szybko zatopić nas w totalnej krwawej rzezi. Gameplay i czynione przez nas postępy są niezwykle satysfakcjonujące od pierwszych chwil. Każdy przeciwnik posiada tu czuły punkt i wykorzystanie go diametralnie zmienia każdą potyczkę. Kakodemon sprawia kłopoty, wystarczy rzucić w niego granatem, gdy otwiera pysk, by ogłuszyć i zabić go jednym ciosem. Arachnotron irytuje zwinnością i rakietnicą, zniszcz tę broń, by znacznie go osłabić i szybko napchać ołowiem. Wprowadza to dodatkową warstwę planowania i strategii do pozornie czysto chaotycznej walki. Oszczędzanie amunicji i wykorzystywanie słabości jest istotne również dlatego, że naboje szybko się kończą, a najlepszą metodą ich zdobywania jest przepołowienie wrogów piłą mechaniczną. Podobnie z leczeniem i wzmocnieniem pancerzy, które zdobywamy poprzez zabójstwa chwały na ogłuszonych przeciwnikach i potężne ciosy pięścią, albo też podpalanie wrogów. Ten szaleńczy balet zmieniania broni i efektywnego dobijania wrogów jest bardzo wciągający i piękny wizualnie. Każdy pocisk odrywa kawałki pancerza bądź nawet ciała demonów. Na dodatek każda egzekucja to nieco inna brutalna scenka, gdzie nasz bohater rozrywa kogoś gołymi rękoma, rozdeptuje mu głowę bądź wbija jego własną rękę w oko. Brutalność nie zna tutaj granic i w tym przypadku to bardzo dobrze. Slayer porusza się po różnych światach za pomocą portali sterowanych przez Vegę, sztuczną inteligencję znaną z poprzedniej odsłony. Ten zabieg nie ogranicza nas do jednej przestrzeni i w pogoni za generałami armii piekielnej skaczemy po bardzo różnorodnych lokacjach, co zapobiega monotonii. To bardzo dobre rozwiązanie.
Przepiękne i bardzo klimatyczne obszary w Doom Eternal pełne są sekretów, ukrytych ulepszeń do broni i dodatkowych wyzwań. Na każdym kroku jesteśmy zachęcani do eksploracji i robimy to z przyjemnością, gdyż każde rozwinięcie dotychczasowego ekwipunku diametralnie poprawia szanse na przetrwanie. Jeżeli coś w Doom Eternal budzi wątpliwości, to głównie fragmenty zręcznościowe, podczas których musimy się wspinać, skakać na dalekie odległości, po drodze strzelać w przełączniki i wszystko to robić w konkretnej kolejności z idealną precyzją, bo w razie wpadki cały proces trzeba zaczynać od nowa. Pewne misje mają też zauważalnie mniej punktów autozapisu, co kilka razy boleśnie odczuwamy. To wciąż nie jest jednak nawet w najmniejszym stopniu tak frustrujące, jak wspomniane etapy platformowe, szczególnie w późniejszych częściach gry. Na szczęście, z drugiej strony nie jest to aż tak ogromny problem. Świetny gameplay wszystko wynagradza. Finał przygody natomiast to prawdziwa wisienka na torcie. To cudowne zwieńczenie krwawego baletu, które do samych napisów końcowych nie zwalnia. Skaczemy, strzelamy, przecinamy, wywołujemy eksplozje dookoła, bez zatrzymywania się na moment, bo inaczej możemy od razu zginąć. Wielu twórców mogłoby się uczyć na przykładzie Eternal poprawnej egzekucji finału przygody. Całość kampanii starcza na około piętnaście godzin. To całkiem sporo jak na rozgrywkę dla pojedynczego gracza, a możliwość powtarzania misji z zebranym ekwipunkiem i ulepszeniami otwiera nowe możliwości na powtórki pierwszych etapów, by zobaczyć, co jeszcze mogliśmy pominąć. Podsumowując, Doom Eternal to kosmicznie satysfakcjonująca strzelanka, która poza etapami platformowymi ulepsza i rozwija każdy aspekt Dooma z dwa tysiące szesnastego roku. To świetna przygoda, tak przepełniona krwią i mięsem, że po jej ukończeniu możemy rozważać chwilowe przejście na wegetarianizm.